Witam. Dziś przedstawię auto marzeń. Może dlatego, że nie było produkowane dla rynek europejski, ale chciałbym pokazać tu, można powiedzieć, że rozpocznę od krwiobiegu, czyli elektryki, która tutaj w tym samochodzie jest. Dlaczego mówię o krwiobiegu? Bo aktualnie zalewa nas rynek aut elektrycznych, którego nie jestem zwolennikiem, bo nie wiadomo, co pozostanie po tych autach. Ale wróćmy do tego auta Dodge'a Challengera o pojemności trzy i sześć, dwa tysiące szesnasty rok. Występują też wersje pięć i siedem, jak również sześć i dwa pojemności z takim silnikiem. W bagażniku zobaczymy, co tu się znajduje. Mamy tutaj akumulator i oczywiście skrzynka z bezpiecznikami. Druga znajduje się pod maską silnika, natomiast wróćmy do tej skrzynki. Co w niej się znajduje?
Również chciałbym pokazać klemę ujemną przy akumulatorze. To jest czujnik naładowania i rozładowania akumulatora. Tu mamy dodatnią. Drugi kabel idzie bezpośrednio do przodu auta, czyli do tamtej skrzynki pierwszej, która jest z przodu auta pod maską. Oczywiście mamy filtr silnika. Tutaj o, w tym miejscu mamy filtr kabinowy zamontowany. I mamy drugą skrzynkę bezpieczników.
Przewodami plus i masę i będziemy mieli możliwość otwarcia bagażnika i odpalenia auta.
Aby zobrazować lampę, w jaki sposób ona tu jest sklejona, także jest ciężko do odklejenia, a na dodatek, jeśli chodziłoby o klosz przedni, tu jak korek jest, w tym miejscu tak samo jest zespolona wewnątrz. Ja postaram się, znalazłem dawcę, jeśli chodzi o lampę, pokażę, zobrazuję to, jak wygląda część elektryczna w tej lampie, tak żeby było wiadomo, o co w niej chodzi. Jeszcze mniej więcej jakby było złożone, wygląda wewnątrz lampa. Chciałbym pokazać rozebraną lampę od Dodge'a. Pin numer dwa do żarówki światła mijania. Pin numer cztery czerwony idzie tutaj do cewki, do przesłony, do lampy. Pin numer pięć idzie do modułu, do L E D kierunkowskazu. Z modułu świateł postojowych zasilanie idzie na jedną, jeden pierścień i drugi pierścień świateł. Ten moduł jest oczywiście do kierunkowskazów. Tu są diody, tak to mniej więcej wygląda. Zaraz pokażę, jak ten radiator jest tutaj zamontowany w tej lampie dawcy. Że pierścień świateł postojowych tak wygląda. Tak wygląda kierunkowskaz, pierścień kierunkowskazu zamontowany w obudowie tej czarnej plastikowej. Moduł jest przyklejony z boku do obudowy plastikowej. No i zapewne trzeba by było gdzieś około czterech centymetrów, czterech i pół ciąć na całości, żeby można było tak, żeby nie uszkodzić i dojść do tej całej elektroniki. Jak również trzeba by było też tutaj też przeciąć wokół, żeby nie uszkodzić całej tej elektroniki. Wyglądają światła postojowe. Teraz światło stop.
I kierunkowskaz. I to jest w wersji amerykańskiej. Musimy to prze-, przerobić tak, żeby na wersję europejską, czyli światło nie może się świecić w kolorze czerwonym, tylko w kolorze pomarańczowym. Tak wygląda światła wsteczne i stopu. Tak świecą się światła postojowe. Jako pasjonat tak wspaniałego auta pokazałbym również, jeśli ktoś by udostępnił lampę jakoś uszkodzoną, tak żeby można było pokazać dogłębnie, podobnie jak lampę przednią, pokazać jak tam to jest wszystko podłączone i jakie są możliwości zmiany na ledy, czy w całości zrobić, czy tylko w częściowej. To są różne opcje i różne pomysły, w zależności jak tam wewnątrz to wygląda. Także jeśli ktoś ma lampę do udostępnienia lewą, będę wdzięczny i przy okazji następnym razem pokazałbym, jak zmienić barwy na europejskie. Dzięki za uwagę. Do miłego.